Możemy wyróżnić trzy rodzaje złącz. Najłatwiejszym podziałem jest podział ze względu na medium, jakie będzie przez to złącze przesyłane. I wyróżniamy złącza do cieczy, złącza do gazów, a także złącza do połączeń elektrycznych. Złącza do cieczy możemy jeszcze sobie wyróżnić, tak samo jak złącza do gazów, na wersję z zaworami lub bez. Do hydrauliki natomiast, do transferu cieczy polecamy złącza z zaworami suchoodcinającymi. Dodatkowo te rozwiązania mogą występować także w wersjach multizłączy, a także złączy modułowych, gdzie jesteśmy w stanie połączyć wszystkie te rozwiązania w jedno kompaktowe złącze. Ciekawostką do tych złączy hydraulicznych jest możliwość także podłączania pod ciśnieniem. Są to złącza, które umożliwiają podłączenie pod ciśnieniem statycznym. Bardzo często problem budowania ciśnienia występuje w formach wtryskowych w momencie, gdy są one wstępnie podgrzewane. I tutaj faktycznie fizycznie operatorowi jest bardzo ciężko lub praktycznie jest to niemożliwe podłączenie takiego szybkozłącza. Dlatego na rynku są dostępne złącza z kompensacją ciśnienia szczątkowego. Szczególnie w multizłączach jest to cenna opcja, gdzie jest zwielokrotniona ilość tych połączeń i operator w łatwy, ergonomiczny sposób jest w stanie podłączyć wszystkie obiegi w jednym ruchu. Jeżeli chodzi o złącza do gazów, najpopularniejsze są to złącza pneumatyczne. Dostępne są na rynku złącza bezpieczne, które umożliwiają w sposób bezpieczny, bezproblemowy podłączenie obiegów pneumatycznych. Są to złącza z rzutem ciśnienia, który działa w momencie rozłączenia, jest charakterystyczny upust ciśnienia i dopiero po zejściu ciśnienia z układu można bezpiecznie to złącze rozłączyć. Natomiast w momencie podłączania on także upuszcza ciśnienie i w sposób wygodny, szybki można dokonać wpięcia. Dostępne są także złącza modułowe, które jesteśmy w stanie przystosować praktycznie do każdej aplikacji klienta. Można zmieniać skład materiałowy, występują różne uszczelnienia, a także opcje zaworowe. Dodatkowo ciekawą i bezpieczną opcją podłączenia są złącza kodowane, gdzie szczególnie w laboratoriach, w aplikacjach, gdzie występuje kilka podłączeń, jest ryzyko błędnego podłączenia. Możemy sobie zabezpieczyć takie złącze w postaci kodu mechanicznego i kolorystycznego. Dla danego koloru jest inny rozstaw ząbków w złączu i w sposób bezbłędny i pewny możemy podłączyć właściwy obieg.